Witam, Macieju. Bardzo dziękuję za ten cudowny wpis. Też nie wiem, czy go umieszczę, czy też nie, no nie wiem. Jest tak osobisty, to od ciebie zależy, czy mogę na blogu, bo masz rację, że tak jest, że ryby jakby ciągną z nurtem rzeki coraz większy szlam życia i go wyczuwają. To tak jak jest, wiesz, z kulinarną pangą. Wszyscy zaczęli ją jeść, a potem jak się dowiedzieli co, to zaczynają ją opluwać. A przecież ona jest zupełnie niewinna, a że jest smaczna, a że żyje w takich warunkach, a że funkcjonuje tak. Gdybyśmy wiedzieli, jak żyje węgorz, czy co robi sum, czy jak funkcjonuje tamten świat, może też byśmy nie chcieli. Przecież nazywamy chociażby bardzo brzydko osobę tą, która właściwie, no, chodzi mi dokładnie o wieprzowinkę, <laughs> tak. I jest to w pewnym sensie jakby uderzenie. Psychika ryby, słuchaj, jest niewyobrażalnie ogromna. Rzadko który znak ma taką wyobraźnię i tak wszech wielkie lęki. Te lęki są po prostu zbudowane poprzez funkcjonowanie całego zodiaku. Wiesz, powiem ci tak, że jeżeli to nazywamy ten sektor, czy też ten znak nieuświadomionymi potrzebami, to jeżeli one są nieuświadomione, to weź zobacz, co jest najbardziej nieuświadomione dla nas. Ogólnie rzecz biorąc, tylko wyłącznie strach. Strach przed wszystkim. A w dodatku weź zwróć uwagę, że otoczenie, jeżeli może dobić, to za każdym razem dobije. Wiesz, ja tu już mówiłem chyba na vlogu o swojej suczce, Staffordce. Ona miała wtedy ze 6 miesięcy, nawet może nie, malutka była jeszcze. I psy podwórkowe rzuciły się na jednego z piesków. I ten piesek był sąsiadów naszym pieskiem, gdzie moja suczka bardzo go lubiła i się bardzo bawiła. Ale owczarek, który tam przybył, zaczął nim szarpać, tak, że dosyć poważnie go uszkodził, tego pieska. I moja suczka stała po stronie tego owczarka, po stronie silniejszego.
Mnie to przeraziło, ponieważ wcześniej miałem rottweilerkę, która rottweilerka była cudownym psem i rozjemcą. Mało tego, że rozjemcą, to nawet nie pozwalała się bić w parku. Jak psy wchodziły do walki, akurat tak się stało, że takie dwa owczarki się <laughs> ze sobą szczopiły i rottweilerka weszła w to całą swoją masą. Słuchaj, niewiarygodna, ona pędząc, nie, na pewno przecież znasz te psy, pędząc, wbiła się pomiędzy nie, rozbiła to połączenie tych psów, bo one już gryzły się i to bardzo ostro. Stanęła po środku i czekała tylko na moment. Kiedy jeden z psów się ruszył, ona go staranowała. Po prostu go położyła. Tamten po prostu zbaraniał i uciekł. Żebym był sam, ale to było w południe w parku, mnóstwo osób i wtedy osoby po prostu zaczęły ją kochać. Moją Dusię, bo Dusia miała na imię. I to był pies, gdzie mamy podchodziły z małymi dziećmi, nie bały się. Nie bały się niczego. W ogóle jak szła Dusia, to zawsze, o, Duszek idzie, chodź, chodź poklepać, przywitamy się z Dusią. I Dusię obcałowywano. I tak jest, ale weź zwróć uwagę. To była jedna postawa. Postawa, bo było dużo ludzi, ale gdyby nie było dużo ludzi i by była moja Staffordka, to wszystkim by się podobało, że takie małe szczenia, takie agresywne. Tak? Więc weź zobacz, że po prostu my już jesteśmy tacy. I to, co tutaj mówisz o sobie, o całym tym swoim egzystencji, to jednak trzeba cały czas walczyć, cały czas walczyć i doprowadzać siebie do takiej gladiatorskiej natury, że mimo to, że się przyjaźnimy, a jednak walczymy z sobą. To jest przerażające, to jest po prostu, wiesz, tak się nasza epoka zaczęła. Od areny. Ale czasami emocje nie wytrzymują i nie jesteśmy tymi osobami już na arenie, przyjaciółmi, tylko stajemy się przeciwnikami. To trzeba mieć ogromną wewnętrzną tą determinację, żeby stać razem i patrzeć, jak przyjaciele giną i przyglądać się temu.
Z dumą i honorem. I przez to mnie się wydaje, tak, że przebrnęliśmy teraz i teraz jesteśmy u progu następnej epoki i przeżywamy to. Przeżywamy ten moment takiego kultu braku tej, powiedzmy, że egzystencji, ale tej moralności, tego kultu, że mam drugiemu człowiekowi pomóc. Nie to, co było wtedy, tylko jakbyśmy zakańczali to, żebyśmy chcieli zamknąć tą epokę i już nigdy do niej nie powrócić, a jeżeli ona trwa 2000 lat, to przecież niedługo powrócimy. Powrócimy, jeżeli pamięć, no fakt faktem, że pamięć zaledwie sięga czasami jednego dnia, już się nie pamięta, co się robiło, a co dopiero mówmy o tylu tysiącach lat. Kiedy Sfinks jeszcze nadal stoi i przygląda się i nie wierzy, chociaż ma urwany nos. Bo jakiś generał francuski chciał oddać sobie strzał z armaty. No więc, ale zostawmy to, to nie jest. Ale właśnie w tym jest dzieło, że my jesteśmy niefrasobliwi zupełnie, jako społeczeństwo, jako ludzie. A teraz zrozum jeszcze jedną rzecz. Jesteś na samym końcu i zbierasz to wszystko. I to jest ta twoja rzeka. I to jest to, co ty odczuwasz. I weź zwróć uwagę, ile jeszcze do ciebie przypłynie. W porządku, jak to jest jakaś mała parsęta, a co to jak to jest jakiś, wiesz, no przepraszam, ale Dunaj? A jeżeli to jest ta wielka rzeka w Indiach i w dodatku jeszcze święta, no to co się dziwisz, że nagle na ciebie. I ty mieścisz to wszystko, to zgromadzenie myśli, czynów, świadomości, podświadomości. Możemy wymieniać wszystkie czasy, jakie byśmy chcieli, ale to wszystko ty musisz rozegrać w swojej biednej naturze. Takie jest twoje zadanie. Nie dlatego też Chrystus był rybą. No i cóż, i dzięki.
Że jest rybą, bo gdyby był innym znakiem, nie ścierpiałby tyle obrażeń i takiego traktowania. A jednak wytrzymał i wytrzymuje nadal. I jest. I miejmy nadzieję, że będzie długo i długo i długo, bo po prostu był tylko rybą. Do zobaczenia. Cześć, trzymaj się. A to opowieść o astrologii. Astrologii tej, która jest nieprzemijająca. Jak świadomość ludzka, jak splot słów, które się mówi. A zodiak, obojętnie w jakiej formie, zawsze przetrwa. I zawsze po baranie będzie byk, a po byku bliźnięta, a skończy się to rybami. I dlatego ryby cierpią ze wszystkich. Chociaż są tylko znakiem, czy faktycznie to psychika po prostu, bo boją się przejść do następnego znaku, bo tam jest baran i trzeba rozpocząć od nowa. A jeżeli nie wierzysz, to weź wyprowadź się do innego kraju. Tak z o, ho. Chyba że coś masz innego w głowie, ale jeżeli nie, to weź zobacz, jeżeli ktoś coś ci zrobi i ty tracisz to coś i masz od nowa zacząć, wtedy cię bierze. Tylko dziwna choroba. Do zobaczenia. Trzymaj się i nie dziw się. Dziękuję ci bardzo za wpis i oczywiście, że pisz. Pisz tak właśnie nieregularnie w swoich zdaniach, że wielowątkowość. Bo jeżeli nie ma wielowątkowości, wtedy nie ma życia, wiesz, bo jeżeli mamy monolog, to jest linia, a kiedy idziesz linią i ciągle nową, to w pewnym momencie zbierasz to w piękną całość. Nie denerwuj się, wszystko wpisz, pisz i po prostu przeczekaj, przeczekaj, za chwilę znajdziesz nowy świat. Nowy świat, który ci otworzy i nawet jako rybie. I będziesz miał to, co jest najważniejsze. Sam siebie w swojej cudownej historii. A przecież to, co na nas idzie, to nas wzmacnia. A to, co odpieramy, to niepotrzebnie tylko tracimy czas. Do zobaczenia. Cześć. I zapraszam cię oczywiście, że pisz. Trzymaj się, cześć.